Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Top Style. Dzisiejszym gościem jest Aneta Skarżyński. Aneta jest śpiewaczką operową, głos mezzosopran. Jest malarką, również pisze książki. Jak mówi o sobie, maluje słowem i muzyką. Dyrektorka do spraw kultury, sztuki Fundacji Polonia Union. Dzień dobry, Aneto.
Dzień dobry, Kasiu, dzień dobry Państwu.
Dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia do naszej rozmowy.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Od czego byśmy mogły zacząć naszą rozmowę? O czym chciałabyś na początku powiedzieć? Ponieważ mamy duży, szeroki wybór.
Hmm, właściwie trudno powiedzieć, o czym ja chciałabym powiedzieć, bo jest wiele tematów, ale to, co zaczęłaś, ja bym podsumowała tak, jak sama o sobie mówię, że jestem śpiewaczką powikłaniami malarskimi i literackimi skutkami ubocznymi i to jest zdiagnozowany, choć nieuleczalny przypadek ze sztuki.
Mhm. Ja tutaj sobie zapisałam, masz na swoim koncie ponad siedem spektakli, blisko tysiąc pięćset koncertów, ponad dwa tysiące obrazów, pięć opowieści, osiemdziesiąt wystaw malarskich, pięćdziesiąt jeden indywidualnych, osiemnaście zbiorowych, dziesięć okolo- okolicznościowych. Wspaniałe.
Sprostuję. siedemdziesiąt spektakli,
Tak, przepraszam, tak, masz rację, tak.
ponad tak, ponad tysiąc pięćset koncertów, a oprócz tego pięć powieści przygodowych.
Tak. Mhm. Mhm.
A reszta już się zgadza, ponad dwa tysiące obrazów, tak.
Opowiedz nam, opowiedz o, o swojej pasji, o swojej pracy, ponieważ jesteś niesamowitą kobietą, osobą i chciałabym usłyszeć również, jak i nasi widzowie, co, gdzie mieszkasz, co robisz, bo ja znam ciebie i wiem, że naprawdę warto tego posłuchać.
<laughs> Dziękuję. Mieszkam w Warszawie, aczkolwiek urodziłam się w pięknym mieście Stettin, czyli Szczecin. Studiowałam we Wrocławiu i tam ukończyłam najpierw Akademię Muzyczną, potem Akademię Sztuk Pięknych.
Mhm.
A do Warszawy przyjechałam już, żeby odcinać kupony, jak to się mówi.
Mhm.
I to był bardzo dobry strzał.
Tutaj poznałam mojego męża, za którego wyszłam za mąż, kresowiaka. I tutaj się realizuję. Praktycznie to, co robię, to nie jest tylko nakierowanie na jedną dziedzinę sztuki, czyli tylko i wyłącznie śpiew. Ja praktycznie łączę muzykę z malarstwem i z literaturą w autorskich projektach, między innymi podczas wernisaży, czy podczas eventów, czy też koncertów konkretnych. Prezentuję właśnie zarówno malarstwo, jak i literaturę, jak i muzykę. I każdy znajdzie coś dobrego dla siebie.
Mhm. Aneto, powiedz nam, od kiedy śpiewasz?
Gdy się urodziłam, najprawdopodobniej miałam pędzel w gardle, bo się rozdarłam.
Mhm.
I to darcie mi zostało dotychczas, więc śpiewam odkąd sięgam pamięcią i tak samo maluję.
Mhm. Mhm.
A pisać się nauczyłam w wieku siedmiu lat, więc od tej pory gryzmoliłam różnego rodzaju bajki, które potem e, zanosiłam mojej pani do e, pałacu. To się nazywał Pałac Kultury, Młodzieżowy Pałac Kultury, tak, w Szczecinie.
Mhm.
I tymi bajkami ją zasypywałam. Miała mnie szczerze dość. Tam się właśnie uczyłam aktorstwa. To były moje pierwsze sceniczne podrygi, tak można powiedzieć.
Mhm.
No i tak właściwie to szło. Potem w międzyczasie była nauka gry na fortepianie. Kiedy miałam piętnaście lat. Byłam chora, miałam zapalenie górnych dróg oddechowych i temperatura moja sięgała czterdziestu stopni. I w momencie, gdy byłam w takim stanie pół snu, nawet nie wiem, jak to określić, no na pewno nie była to maligna jeszcze, ale rzeczywiście był to stan taki mocnego snu, ponieważ wtedy przyśniło mi się, że stoję na scenie w pięknej białej sukni, mam koronę na głowie i to był tak bajeczny sen, pod wpływem oczywiście książki, którą wtedy czytałam, kiedy byłam chora i leżałam w łóżku.
Mhm.
To były Słowiki w aksamitach i jedwabiach Bogusława Kaczyńskiego, nieżyjącego już. I ta książka zrobiła na mnie piorunujące wrażenie i wtedy też właśnie ten sen miałam. Kiedy się obudziłam, to zeszłam na dół i powiedziałam do rodziców takie słynne zdanie, słynne, ponieważ ja już je bardzo często cytuję i rodzice też, że Ja będę śpiewaczką operową. To mi się dzisiaj przyśniło. Na co mój tato stwierdził, że nie, pewnie jest to pod wpływem stanu zapalnego i że nie należy się tym przejmować. <laughs> No ale parę lat później, kiedy stałam na scenie i nie, kostiumograf, kostiumolog, no człowiek, który robił kostiumy w operze, e, przygotował dla mnie kreację, gdy ją włożyłam, to wtedy właśnie przypomniał mi się ten sen.
Mhm.
No i właściwie byłam pewna, że zostanę śpiewaczką wtedy, gdy zdawałam egzaminy na studia. dwadzieścia osób na jedno miejsce, co najmniej. Mnie się udało dostać z pierwszą lokatą. Nie wiem jakim cudem, bo tam ludzie startowali po dwa, trzy razy. Więc byłam najmłodsza na roku praktycznie. Reszta towarzystwa już była po innych studiach, co zresztą było bardzo rozsądne, jak potem życie pokazało, że te osoby były bardziej rozsądne niż ja, bo miały już jakieś zaplecze zawodowe. No ale jako że udało mi się zadebiutować w bardzo młodym wieku, bo będąc na drugim roku studiów w operze, potem w teatrze muzycznym, w operetce wrocławskiej, wreszcie w teatrze dramatycznym w Legnicy, więc mogę powiedzieć, że miałam to szczęście sprawdzić bardzo młodo, będąc jeszcze, no co tu dużo mówić, dwudziestodwu, dwudziestotrzy i dwudziestoczterolatką, z czym się ten zawód je. I wtedy też zrozumiałam, że oprócz śpiewu ja muszę mieć coś jeszcze.
Mhm.
Muszę mieć jakieś dodatkowe zaplecze. I jak raz wtedy pojawił się na mojej drodze życia mistrz od malarstwa, nauczyciel malarstwa, portrecista. A tak się złożyło, że no to też długa historia, on jest jednym z bohaterów mojej powieści Wyspy Pieprzowe. Nazywam go dziaduniem, ponieważ okazał się busolą na drodze mojego życia. I dzięki niemu i jego nakierowaniu mnie na to, co w zasadzie od dzieciństwa kultywowałam, czyli malarstwo, dzięki niemu ja zaczęłam iść dwutorowo, czyli muzyka i malarstwo.
Mhm.
Zresztą cały czas od szkoły średniej szłam dwutorowo, bo dostałam się do liceum dla wychowawczyń przedszkoli, czy też studium nauczycielskie, jak się to wtedy mówiło, gdzie praktycznie muzyka i plastyka były to te egzaminy wstępne i przedmioty potem zawodowe, które były bardzo wysoko notowane.
Mhm.
I tak się złożyło, że do matury szłam tym trybem muzyczno-plastycznym.
No i potem też kilka lat później, kiedy poznałam mojego mistrza od malarstwa i chwała Panu, że on się pojawił na drodze mojego życia. To była cudowna postać, bardzo barwna. Poświęciłam mu pół książki Wyspy Pieprzowe, ale warto, bo jest to przecudowny człowiek, niezwykłym, o niezwykłym humorze, o niezwykłej pasji życia, ale nie będę zdradzać fabuły. Natomiast ten człowiek powiedział do mnie bardzo ważne słowa, które warto, żeby młodzi ludzie, którzy startują teraz w życie i zamierzają być śpiewakami, żeby wzięli sobie do serca. Tak jak ja sobie wzięłam i dzięki temu wygrałam, myślę, los na loterii. Dziadunio mówił tak, czyli mój mistrz od malarstwa, ja na niego mówiłam dziadunio. Ja miałam dwadzieścia trzy lata, on miał siedemdziesiąt trzy, więc mogłam tak do niego mówić. Dziadunio mówił tak: wiesz, jak zostaniesz śpiewaczką i tylko śpiewaczką, to ty będziesz obiad jadła wtedy, gdy cię ktoś zaprosi na ten obiad. Jak zostaniesz plastykiem i tylko plastykiem, to będziesz jadła obiad wtedy, jak psu z miski wyrwiesz. A jak połączysz jedno z drugim, to jest szansa, że nie będziesz miała kręgosłupa, przy, brzucha przyrośniętego do kręgosłupa. I to były święte słowa.
Mm.
I warto było tego posłuchać. Oczywiście ja wtedy miałam jeszcze fiu w głowie, byłam młodą, nieopierzoną gąską, więc myślałam, że ach, dziadziuś sobie tam pobaja, pobaja, a ja i tak swoje zrobię.
Mm.
Otóż nie. Okazało się, że jego słowa były prorocze w moim życiu, ale szczęśliwie prorocze.
Czyli już odpowiedziałaś na moje kolejne pytanie, odpowiedzieliśmy, odpowiedziałaś już, e, co poradzić młodym ludziom, którzy chcieliby być śpiewakami operowymi. E, Aneto, gdzie można może zakupić lub em, przeczytać twoje wspaniałe opowieści?
Dziękuję. No to zacznę może od Wysp Pieprzowych, gdzie właśnie przed chwileczką spotkałam dziadunia.
Mhm.
Tak naprawdę to jest książka złożona z Wysp Pieprzowych i Wysp Piegowatych, czyli dwa w jednym.
Mhm.
I potem Wyspy Paprykarzowe, część druga, tamta była część trzecia.
Mhm. Mhm.
Następnie Wyspy Naftalinowe, część pierwsza.
Mhm.
I Podróż na Operiona, zaraz o tym opowiem szerzej.
Mhm. Tak.
Kolejna jest w produkcji Powrót z Operiona, to jest Podróż na Operiona.
Mhm.
Wszystkie te książki można zakupić przez internet.
Mhm.
Książki są wydane przez wydawnictwo Psychoskok parę lat temu i, i sukcesywnie co roku były wydawane, więc można je tam zakupić. Wiem, że można je zakupić już przez Amazon czy Amazon.
Mhm.
I chyba najtaniej będzie właśnie tam, bo jeżeli się zamawia przez Empik, to gwarantowane, że cena będzie co najmniej trzykrotna, więc warto jednak przez internet zamawiać, a jeśli będą jakieś problemy, to może ja po prostu zaproszę chętnych na moją stronę internetową i tam będą odnośniki, gdzie, linki, gdzie można zakupić książki.
Mhm. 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 A może zdradzisz nam troszeczkę, o czym są te książki?
Jasne. Wyspy Naftalinowe. Ta książka zdobyła wyróżnienie na ogólnopolonijnym konkursie literackim w roku dwa tysiące ósmym. Zdobyła wyróżnienie. I jest to opowieść, czy też powieść przygodowa dla dziadków, wnucząt, rodziców, czyli tak zwana familijna powieść przygodowa, bo zaczyna się praktycznie w wieku ośmiu lat głównej bohaterki, a kończy w wieku lat piętnastu. Rzecz się dzieje w Goleniowie i Szczecinie, gdzie główna bohaterka najczęściej przebywa. To są czasy socjalistyczne, widziane nie oczyma działacza politycznego, tylko oczyma dziecka, które nie rozumie absurdów, dlaczego należy stać po papier toaletowy w takich długich kolejkach, tak? I to są takie rzeczy praktycznie, gdzie współczesna młodzież myśli, że to jest jakiś science fiction, a przecież tak to właśnie w Polsce wtedy wyglądało.
Mhm.
Ale to wszystko jest zabawne, to jest widziane oczyma dziecka, to wszystko jest prześmieszne. Warto tutaj dodać, że recenzje tych moich powieści to są recenzje z gatunku, może inaczej, najczęściej pojawia się hasło śmiechoterapia. I coś w tym jest, dlatego że rzeczywiście te książki są śmiechoterapeutyczne.
Mhm.
Jak ktoś ma doła i zalicza zjazd, to warto, żeby po nie sięgnął.
Mhm.
Wyspy Pieprzowe Wróć. Wyspy Paprykarzowe są kontynuacją części pierwszej Wysp Naftalinowych, bo zaczynają się w wieku piętnastu lat głównej bohaterki i kończą w wieku lat dwudziestu, gdy wyjeżdża do Wrocławia na studia.
Mhm. Mhm.
Kolejna powieść, Wyspy Pieprzowe, zaczynają się już w czasach wrocławskich, warszawskich, więc właściwie te, ta, ten, ta powiedzmy dwupak Wyspy Pieprzowe kończy się wyjazdem do Warszawy i jest to chyba najbardziej zasobna, jeśli chodzi o przygody, powieść.
Mhm.
Przy czym od razu mówię, że tę powieść czyta się jednym tchem, mimo że każdy rozdział to jest osobna przygoda, ale postaci, które tam występują, to są prawdziwe perełki.
Mhm.
Z kolei Podróż na Operiona, no to już jest ukłon w stronę największych artystów minionych wieków, którzy tworzyli teatr muzyczny od jego zarania, czyli operę dokładnie od wieku siedemnastego, od formy przedoperowej, czyli od madrygału i od szalonego madrygalisty, sadomasochisty, kończy się na roku tysiąc osiemset trzydziestym piątym, a powrót z Operiona zaczyna się od roku tysiąc osiemset trzydziestego i kończy na tysiąc dziewięćset dziesiątym roku.
Mhm.
E, oczywiście ona jest w produkcji dopiero, ale zapewniam, że każda z tych postaci, którą zaprosiłam do tej powieści, jest perełką.
Mhm.
Perełką jedyną w swoim rodzaju. Do tego stopnia, że jedna z postaci tak mnie urzekła, a dokładnie Marie-Louise Desmartin, francuska diwa z piekła rodem, że na jej cześć napisałam sztukę teatralną, która była już w dwóch czytaniach reżyserskich.
Mhm.
Szukam miejsca, gdzie mogłabym tą sztukę zrealizować. Szukam teatru, który by się nie bał sztuki, która się dzieje we współczesności, a jednocześnie dzieje się w wieku siedemnastym. Ja tylko zagaję, że Marie-Louise Desmartin była to kobieta, najpierw tancerka u Ludwika, Króla Słońca we Francji, tańczyła w Wersalu, ale że w pewnym momencie przytyło jej się troszeczkę, więc przebranżowiła się na śpiewaczkę. Była to diwa z piekła rodem, ponieważ była zazdrosna o swoje koleżanki i co ładniejszym koleżankom potrafiła oblać twarz uryną. No, nie robiła oczywiście dobowej zbiórki moczu wśród dworzan, tylko własnym moczem. A tym najładniejszym Nie potrafiła przyrządzić tak zwaną miksturę trucicielską, a swoją miksturę wypróbowała również na arcybiskupie Paryża, który okazał się być jej kochankiem. I ona go potraktowała tą trucizną. Oczywiście w ciągu kilkunastu minut odszedł na zielone pastwiska Pana, więc pomogła mu się zbliżyć do Boga. Natomiast e, oczywiście na nic się, może inaczej, e, sprawa musiała być ukręcona, e, gdyż e, biskup nie mógł mieć, arcybiskup nie mógł mieć kochanki, tak? W związku z tym e, nie poszła za to do więzienia, ale to ją z kolei nakręciło do innych czynów. I teraz uwaga, ta kobieta, i dlaczego o niej mówię? Ponieważ ona tak naprawdę zapoczątkowała ruch zwany, ruch w medycynie estetycznej, czy też chirurgii plastycznej zwanej liposukcją.
Mhm.
Dlaczego? Ponieważ wymyśliła sobie, że ona się odchudzi i obetnie boczki z jednej i z drugiej strony jej kto? Chirurgia plastyczna wtedy nie istniała. Rzeźnik. I weszła w kooperatywę z rzeźnikiem. On jej te boczki poobcinał, operację przeżyła, ale chciała jeść po operacji coś takiego jak foie gras, przysmak francuski.
O matko.
Mein Herz und mein Sinn schwärmt stets nur für jedes Weibes Nacht. Da kenn ich mich aus, da bin ich als aus, weil du noch mehr meine Nacht. No i tutaj się zaczyna kolejna opowieść, której...
Może już nie, nie opowiadaj dalej, proszę. <laughs> To jest bardzo ciekawe, ale może zostawmy to naszym widzom, aby może zagłębili się w tym, ponieważ tak, ponieważ jak opowiemy wszystko, jak nam opowiesz wszystko, to już będziemy wiedzieć, a tak to zawsze zostawimy ten smaczek, który trzeba um,
Dokładnie tak. I tutaj, no,
pójść do teatru i, i obejrzeć, zobaczyć.
to jest tak bajeczna postać, że o niej.
Ty jesteś bajeczną postacią, po prostu ty masz, wiesz co, taką wiedzę, że ciebie można by było słuchać, tak, dar opowiadania i jesteś taką osobą, e, z którą rzeczywiście podejrzewam, że nasz wywiad trwałby parę godzin, a niestety nie mamy tylu e, godzin, więc e, E, także opowiedz może jeszcze o swoich obrazach. Bardzo bym chętnie posłuchała.
O, w zasadzie maluję wszystko. Abstrakcje, akty erotyki, realizm. Bardzo kocham brzozy, więc to jest moje ukochane drzewo, więc poświęcam im dużo czasu. Maluję pejzaże, marynistykę, maluję portrety albo na zlecenie. Maluję um, op art, który też bardzo lubię. Następnie surrealizm, realizm magiczny.
Mhm.
Maluję obrazy muzyczne. Właściwie wszystko maluję łącznie z robieniem kopii, ale kopię robię tylko na zlecenie, dlatego że jeżeli na przykład ktoś mi zleca malowanie kopii obrazu z epoki baroku, na przykład Caravagionisty lub samego Caravaggia, jest to bardzo trudna praca, bardzo czasochłonna, gdzie detale czasami muszę wyrabiać igiełką lub szpileczką.
Mhm. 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 Mhm.
I taka praca trwa kilka miesięcy, więc ja wtedy jestem praktycznie wyjęta z innych prac.
Mhm. Z życia. Mhm.
Tak, ja wtedy jestem tylko na tym skupiona i tylko i wyłącznie na indywidualne zlecenie.
Mhm. Tak.
Mam za sobą kilka już skopiowanych obrazów, więc za każdym razem podaję taką stawkę, żeby ktoś, kto się zastanawia, no był pewien, że jak zamówi taki obraz, to ten obraz, no, żeby się poważnie zastanowił, zanim zamówi ten obraz, bo dla mnie to jest naprawdę kupa pracy.
Mhm. Mhm. Ciężko. Mhm. Mhm. Czyli oczywiście jest taka możliwość, że y, można się do ciebie zgłosić, e, namalujesz portret, jak i e, kopię danego obrazu.
Namaluję portret, namaluję to, co człowiek sobie zażyczy, cokolwiek będzie miał w głowie, w pomysłach.
Mhm. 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 Mhm.
E, oczywiście kopię też, ale tak jak mówię, kopia to jest bardzo ciężka orka, więc ja spisuję konkretne umowy na konkretne sumy, bo y, kiedyś jak ktoś u mnie zamówił obraz i go nie odebrał, to ja z tym obrazem się potem przez kilka miesięcy bujałam i powiedziałam sobie, o nie,
Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm. Musisz mieć.
nigdy więcej.
Mhm.
Pewność, że ta osoba odbierze, zakupi ten obraz, który namalowałaś.
Tak jest, tak.
Mhm. Anetko, powiedz nam, gdzie można Ciebie teraz zobaczyć? Gdzie występujesz? Jakie plany na nowy rok? Jak to u Ciebie wygląda?
Koncertuję i o koncertach zawsze informujemy, czy na stronie internetowej, czy na stronie fundacji w w w kropka polonia union kropka wixsite kropka com łamane na union, ale wystarczy wpisać Fundacja Polonia Union lub można wejść na Aneta Skarżyński, też wyskoczy moja strona. Można mnie zobaczyć w klipach. Właśnie, to jest ostatni rok, uczę się produkcji, chociaż to jest duże słowo, szumna nazwa, produkcja, ale to w zasadzie na tym polega, że piszę scenariusz, robię reżyserię, nagrywam i wreszcie montuję klip muzyczny, grając w nim jednocześnie. Od ostatniego klipu, trzeciego, mam już wspaniałego współpracownika, który jest bardzo utalentowanym człowiekiem, od razu zaznaczam, kolorystą, potrafi fantastycznie kadrować, jest operatorem kamery i razem stworzyliśmy ostatni klip Bierioska, czyli Brzuska. I nie ukrywam, że bardzo fajnie nam się współpraca układa, więc kolejne klipy już mamy w zanadrzu, tyle tylko, że czekamy na lepszą pogodę, bo przy tej aurze trudno będzie na cmentarzu cokolwiek nagrywać, a mamy kilka fajnych pomysłów. No i tak, w klipach można mnie zobaczyć, w internecie pojawiam się właśnie na różnego rodzaju nagraniach, na wystawach obrazów. Moje obrazy można obejrzeć na stronie u mnie, czyli autorskiej stronie internetowej, ale też w galerii Ado Art, z którą podpisałam umowę i która wzięła ode mnie kilkadziesiąt obrazów, więc też tam można to obejrzeć. Gdzie jeszcze? No, w zasadzie kto chce, to mnie znajdzie.
Mhm.
Dla chcącego nic trudnego. Chęć szuka sposobów, niechęć powodów.
Zgadza się. Anetko, możemy z Tobą rozmawiać bardzo długo. Tak jak już wspomniałam, jesteś wspaniałą osobą, która ma naprawdę bardzo wiele do powiedzenia. Niestety nas czas goni, więc jeszcze raz Tobie dziękuję za naszą rozmowę, za nasz krótki wywiad, ale mam nadzieję, że jeszcze powrócimy do naszej rozmowy. Czego Tobie szybko życzyć na nowy rok?
Tego, czego i sama sobie, Kasiu, życzysz. Trwania w harmonii i miłości, dalszych realizacji. Każda realizacja, jak wiesz, bo przecież sama jesteś artystką, każda realizacja jest kolejnym sukcesem, więc życzmy sobie kolejnych udanych realizacji. Nie wybiegajmy na pięć lat do przodu, ale życzmy sobie przede wszystkim my razem wspólnej realizacji Operiona.
Zgadza się. Proszę Państwa, naszym gościem dzisiaj była Aneta Skarżyński, śpiewaczka operowa, malarka, pisarka, osoba, która ma wiele do powiedzenia, wspaniałych rzeczy, która może nas wielu wspaniałych tematów, wiedzy w różnych tematach nau- nauczyć, pokazać. Także jeszcze raz dziękuję Ane- Anecie za nasz wywiad, za naszą rozmowę. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy nieraz. Dziękuję za uwagę. Jeszcze tylko krótkie info. Do dzisiejszego odcinka ubrała mnie Justyna Bryger. Dziękuję Państwu za uwagę. Katrin Bellen.